Byłaś dla nas radością i dumą, jak stal prężna, jak żywioł surowa. Ustom pieśnią, sercu krwawą łuną, Armio Krajowa. Zimny ogień, granat pod podłogą, łańcuch co dzień spajany od nowa, zbrojne kroki. Nocną, leśną drogą, Armia Krajowa.
W Sandomierzu uczcili siedemdziesiątą piątą rocznicę akcji Burza i Bitwy pod Pielaszowem. W trakcie tragicznych wydarzeń swoje życie straciło około siedemdziesięciu młodych osób z Sandomierza i okolicznych miejscowości. siedemdziesiąt pięć lat temu, trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, oddział kapitana Ignacego Zarobkiewicza, Swojaka w okolicach wsi Pielaszów i Wesołówka przyjął atak jednostek Wehrmachtu. W trakcie wymiany ognia wielu Polaków poległo, kolejni zostali zamordowani w trakcie niemieckiej akcji represyjnej. Pamięć o tych tragicznych wydarzeniach wciąż trwa, a dowodem na to, że sandomierzanie pamiętają, są coroczne obchody poświęcone ofiarom oraz dokonaniom członków i żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego, zapoczątkowane w czasie Polski Ludowej przez kombatantów. Obchody rocznicowe związane z akcją Burza oraz bitwą pod Pielaszowem odbywały się przez cały miniony weekend. Rozpoczęły się w sobotę w Muzeum Okręgowym w Sandomierzu. To właśnie tam uroczyście zostały wręczone wnukom zasłużonych państwowe odznaczenia, które pośmiertnie zostały przyznane żołnierzom obwodu Armii Krajowej Sandomierz, świętej pamięci kapitanowi Tadeuszowi Kucharskiemu, Rzewuski oraz kapralowi Jerzemu Tadeuszowi Kucharskiemu, pseudonim Lis. Przez weekend podczas uroczystości nie zabrakło również wspomnień o historycznych wydarzeniach i ich bohaterach. Burmistrz Sandomierza Marcin Marzec podczas niedzielnych obchodów na cmentarzu katedralnym przyznał, że to właśnie tym bohaterom należy się szczególna pamięć i oddanie szacunku.
Wczoraj to był dla mnie naprawdę wzruszający moment i te moje przemyślenia i, i te, to moje wyobrażenie tamtych czasów i ta śmierć osiemnastoletniego chłopaka, młodzieńca na starcie swojego życia, jednego z sandomierskich Kolumbów, którzy swoją dorosłość wchodzili w strasznym okresie historii Polski.
To święto, które dzisiaj obchodzimy, powinno być dla nas, sandomierzan, najważniejszym spośród tych wszystkich patriotycznych świąt, które mamy okazję obchodzić w ciągu każdego roku. Pamiętajmy o naszych bohaterach, pamiętajmy o Jerzym Tadeuszu Kucharskim i jego kolegach, koleżankach, którzy o wolność Sandomierza, o wolność Polski stoczyli nierówny bój z hitlerowskim okupantem. Chwała bohaterom.
W niedzielnych uroczystościach, które rozpoczęła msza święta w kościele świętego Józefa, wzięły udział liczne delegacje w asyście pocztów sztandarowych, rodziny poległych, samorządowcy oraz posłowie. Bieg wydarzeń oraz znaczenie wszystkim przybyłym przypomniał poseł Marek Kwitek. W uroczystościach wziął udział również senator Jarosław Rusiecki. Z ramienia zarządu powiatu wiązankę kwiatów przy mogile Pielaszowiaków natomiast złożył Ryszard Nagórny. Niedzielne obchody rocznicowe zakończył poczęstunek wojskową grochówką w Parku Miejskim.